We wrześniu 1965 roku, po tym jak jego samolot został trafiony podczas wykonywania misji wojskowej nad Wietnamem, admirał James Stockdale musiał się katapultować. To był początek 7 lat, które Stockdale spędził w wietnamskiej niewoli. Przetrwał pomimo tortur, braku przestrzegania jakichkolwiek zasad traktowania więźniów czy opieki lekarskiej. Na pierwszy rzut oka to opowieść jakich wiele. Żołnierz, niewola, tortury. Jednak ta historia dała początek temu, co w psychologii nazywa się paradoksem Stockdale'a. Kiedy po powrocie do Stanów zapytano Stockdale'a, dlaczego on przetrwał, a wielu innych nie, admirał wskazał, że tym, co pozwoliło mu znieść niewolę, była kombinacja wiary i ciągłej gotowości. Wiary w to, że uda mu się wrócić do domu. Ciągłej gotowości do konfrontowania się z nawet najgorszą codziennością. Mówiąc inaczej, chodzi o to, by zawsze mieć nadzieję, ale jednocześnie być gotowym do radzenia sobie z tym, co złe.